Cześć! Dzisiaj mam na sobie nową kamizelkę Veredusa, kamizelkę bezpieczeństwa wybuchającą. Mam na sobie rozmiar M. Jest jeszcze wersja M przedłużona. Ta kamizelka ma wmontowany w siebie taki żółwik, który występuje też w takich typowych kamizelkach. Także poza tym wariantem wybuchania ma jeszcze tego żółwika. Za chwilę Wam pokażę, jak ta kamizelka wygląda, jak wyciągniemy z niego ten element, ponieważ możemy tak zrobić. Tak wygląda kamizelka z różnych stron. Co jest w niej takiego, myślę, innego? To jest przede wszystkim to, że z tej kamizelki poprzez otwarcie tych zamków możemy wyciągnąć całe wnętrze, to wybuchające. Tutaj mamy różne kolory. Z jednej strony jest niebieski, tak samo jest oznaczona ta szlufka, z drugiej strony czerwony i szlufka, tak żeby nie pomylić, jak będziemy to wkładać po praniu. Tak, dobrze słyszeliście. Tą kamizelkę można wyprać, co jest moim zdaniem bardzo ważne. Z tego co wiem, na ten moment tylko kamizelki Veredusa mogą być prane. Mówię o zewnętrznej części, ponieważ całe wnętrze z tej kamizelki tutaj poprzez otwarcie tego zamku, on jest tak dookoła, wnętrze tego elementu, który wybucha w przypadku, kiedy następuje upadek, można wyciągnąć całe obszycie kamizelki, które jest elastyczne, można wyprać. Po upadku często takie kamizelki są po prostu brudne. Zaraz pokażę Wam, jak ta kamizelka wygląda, kiedy wyciągniemy tą część, która zabezpiecza nam kręgosłup dodatkowo, co wbrew pozorom też może być istotne, ponieważ jak wiecie, kamizelka wybuchając, po pewnym czasie następuje to, że to powietrze spada, ale dodatkowo to stanowi zabezpieczenie naszego kręgosłupa w takich sytuacjach, kiedy to jest potrzebne, kiedy na przykład koń może na nas nadepnąć albo upaść na nas, to mamy dodatkowe zabezpieczenia.
Tutaj pokazuję, jest ten zamek, którym rozpinamy całą kamizelkę, żeby wyciągnąć z niej wkład, który wybucha. Natomiast z tej strony tutaj mamy taki zameczek dodatkowy, który umożliwia nam wyciągnięcie tego wkładu, tego dodatkowo chroniącego nasz kręgosłup. Musimy wsunąć tutaj rękę pomiędzy ten wkład wybuchający i tam po środku, wzdłuż kręgosłupa jest rzep, który musimy po prostu odrzepić i wysunąć tą wkładkę. Nie bójcie się, ta wkładka jest bardzo elastyczna. Ją możemy sobie dogiąć, bo ona też się dopasowuje do naszego kręgosłupa. Także przez ten otwór, pomagając sobie, możemy to wyciągnąć. Ta wkładka wygląda tak. Ona jest bardzo elastyczna, z takiego materiału, który jest stosowany też w tych kamizelkach bezpieczeństwa na motocykle, więc też jest w pełni atestowana, ale ten jej materiał pozwala też pod wpływem temperatury ciała się dopasować. Tak czy siak jest bardzo elastyczna. Możemy ją wyciągnąć, jeżeli nie chcemy mieć tego dodatkowego zabezpieczenia. Natomiast dla tych osób, które chcą być w pełni zabezpieczone, zachęcam do tego, żeby jeździć razem w tej wkładce. Ja za chwilę pokażę Wam, jak ta kamizelka wygląda, kiedy ona tej wkładki nie ma. Ok, teraz mam na sobie kamizelkę, kiedy wyciągnęłam z niej te dodatkowe zabezpieczenie i ona wygląda tak. Jest bardzo elastyczna, nic tu nie przeszkadza. I co jest też ważne w tej kamizelce w porównaniu do różnych innych kamizelek, to możecie sobie sprawdzić. Tutaj w pełni jest zabezpieczony też kręgosłup w tych warstwach wybuchających. Ona wybucha cała, nie wybucha partiami, tylko wybucha całość, pompuje się całość. Dzięki temu mamy pełne zabezpieczenie.